Nasze miasto zasługuje na dobrego gospodarza, na kogoś, kto swoją działalnością każdego dnia udowadnia, że też jest właśnie takim naturalnym kandydatem na to stanowisko. Kogoś, kto gromadzi wokół siebie ludzi, kto próbuje znaleźć dialog z różnymi środowiskami, kto nie robi y, jakichś sztucznych ścian czy murów, tylko buduje mosty między różnymi grupami. Taką osobą jest bez wątpienia y, Michał, y, na którego też ja oddam y, swój głos.
Jak patrzę na Michała i patrzę na Sieradz, to tak patrzę, że to taki jest sieradzki Trzaskowski. Człowiek, który niesie, człowiek, który niesie nadzieję, że Sieradz nie tylko ma piękną historię, ale ma wielką przyszłość. Ma przyszłość w którym, miasta, w którym się dobrze żyje, w którym się dobrze funkcjonuje, w którym można swoje marzenia spełniać.
Moi drodzy, Sieradz to miasto, które zasługuje na uczciwe traktowanie ludzi. Na ludzi, którzy nie będą stronili od kontaktu z mieszkańcami. Idźcie na wybory! Zmienialiśmy Polskę, zmienimy Sieradz! Podnieśmy znów wysoko głowy! To jest możliwe! Zwyciężymy!